Zakłady porcelany stołowej Lubiana SA. to niemal 50 lat tradycji i doświadczenia w produkcji najwyższej jakości porcelany stołowej. Firma specjalizuje się w produkcji porcelany grubościennej dla szeroko rozumianej branży hotelarsko-gastronomicznej, proponując jednocześnie klientom indywidualnym szeroką i atrakcyjną ofertę porcelany cienkościennej dla domu. Oferta Lubiany to ponad 1500 asortymentów, 35 fasonów i około 4000 dekoracji. Proces produkcji w zakładach Lubiana to synergiczne połączenie najnowszych technologii oraz olbrzymiego doświadczenia. Duża część procesów produkcyjnych jest zautomatyzowana z wykorzystaniem robotyki i automatyki przemysłowej. Uzyskiwana jest w ten sposób bardzo duża wydajność produkcji, perfekcyjna powtarzalność oraz spełnienie najwyższych norm jakościowych. Produkcja jest stale unowocześniana, wychodząc naprzeciw rosnącym wymaganiom i oczekiwaniom klientów oraz nowym trendom rynkowym. Dzięki zastosowaniu robotów wieloosiowych Lubiana oferuje wyroby o kształtach nieregularnych wielokątów, owali oraz wyroby z kątami ujemnymi. Pozwala to na uzyskanie nowoczesnego designu, nowatorskich, skomplikowanych kształtów i bardzo oczekiwanej przez rynek atrakcyjności wizualnej. Firma konsekwentnie zwiększa swój potencjał wytwórczy. Lubiana miesięcznie wytwarza 3,5 miliona sztuk wyrobów porcelanowych. Roczny potencjał produkcyjny to około 14 tysięcy ton wyrobów. Fabryka jest doskonale zorganizowana na wszystkich etapach produkcji. Firma wypracowała wiele własnych rozwiązań i udoskonaleń produkcyjnych, zarówno w obszarze materiałowym, jak i procesowym. Automatyzacja w optymalny sposób łączona jest z pracą ręczną, którą zapewnia doświadczona i wykwalifikowana załoga. Wyroby płaskie produkowane są w prasach izostatycznych. Lubiana produkuje miesięcznie około 2 200 000 sztuk wyrobów prasowanych izostatycznie. Wszystkie materiały do produkcji swoich wyrobów Lubiana wytwarza samodzielnie w zautomatyzowanym systemie. Podstawowymi wykorzystywanymi surowcami są kaolin, skaleń i kwarc o wysokich wymaganiach jakościowych. Wyroby wgłębne produkowane są metodą odlewania. Lubiana proponuje ponad 350 różnych kształtów gotowych, a centrum projektowe opracować może naczynia ściśle według wymagań i projektu klienta. Naczynia wytwarzane w zakładzie Lubiana to porcelana podlegająca kilkukrotnemu wypalaniu w wysokich temperaturach. Dzięki temu porcelana z Lubiany jest nienasiąkliwa, nieporowata, a szkliwo twarde. Wymaga to szerokiej wiedzy inżynierskiej i perfekcji procesowej.
Proces produkcji wspierany jest poprzez informatyczny system zintegrowanego zarządzania. Ma to znaczący wpływ na realizację celów biznesowych. Pozwala na stałą optymalizację harmonogramu produkcji, kontrolę realizacji planów produkcyjnych oraz wydajności poszczególnych działów. Zapewnia to przede wszystkim płynną i terminową realizację zamówień oraz gwarantuje współpracę z klientem według najwyższych standardów. Wypał ostry przebiega w energooszczędnych gazowych piecach tunelowych. Temperatura wypału wynosi około 1400 stopni Celsjusza. Wszystkie produkty podlegają bardzo skrupulatnym procedurom kontroli jakości. Doskonale zorganizowany dział dekoracji zakładów LUBIANA SA. zapewnia sprawną realizację różnego typu zdobienia wyrobów. Stosowane są dekoracje naszkliwne i wszkliwne, w zależności od typu i stosowanego wzornictwa. Część wyrobów jest malowana ręcznie. Niektóre kolekcje wzbogacane są złotem. W ten sposób wykonuje się obwódki, paski, jak i kolorowanie całych powierzchni. Po nałożeniu dekoracji wyroby są ponownie wypalane. Wypalanie dekoracji wykonuje się w piecach gazowych w temperaturze 850 stopni Celsjusza w przypadku dekoracji naszkliwnych lub w temperaturze 1250 stopni Celsjusza w przypadku dekoracji wszkliwnych. Dekoracje wszkliwne umożliwiają stosowanie produktów porcelanowych LUBIANA w kuchenkach mikrofalowych i zmywarkach. Gotowe wyroby są sortowane i pakowane, a następnie dystrybuowane do klientów. Fabrykę LUBIANA miesięcznie opuszcza około 1300 ton wyrobów porcelanowych. Produkty z zakładów LUBIANA SA. to najwyższej jakości wyroby porcelanowe, doskonale znane w branży gastronomicznej i hotelarskiej na całym świecie. LUBIANA może poszczycić się zaufaniem kilku tysięcy doskonale znanych klientów z niemalże 40 krajów. Firma realizuje w krótkich terminach zarówno niewielkie partie towaru, jak i bardzo duże zlecenia. Centrum Projektowe Zakładów LUBIANA kompleksowo realizuje przygotowanie wyrobów do produkcji. LUBIANA w zakresie designu współpracuje ze studiami projektowymi w Niemczech i Włoszech. Naczynia LUBIANA spełniają wszelkie wymogi sanitarne i branżowe. Średnio co 3 dni do produkcji wdrażany jest nowy produkt. Porcelana z Lubiany doskonale wpisuje się w każdą przestrzeń, gdzie prawdziwe znaczenie ma jakość, kunszt i elegancja. LUBIANA. Elegancja na każdą okazję.